Cześć kochani, to ja, Karolina Trampolina i dzisiaj pokażę Wam to, co doszło. Nie zwracajcie uwagi na ten talerz, że nawet przeleci nad Waszymi głowami. A, nie wiem sama. Ale teraz pokażę Wam kokardki. Są one takie. Otwórz to, Karolina. Pierwsza to jest taka czerwona, czy tam różowa, różowa. A tutaj ma gumeczkę. Założę to jej, żebyście widzieli, jak to wygląda. Bardzo fajne są, ładne. I to jest taka właśnie różowa z takim właśnie kwiatuszkiem w środku. Jest też taka ładna, ale wiecie jak wygląda, to nie będę wam. No dobra, pokażę wam. Można na środek, można na bok. I tak się prezentuje Juliet w drugiej kokardce, a to jest trzecia, granatowa. Dzisiaj teraz będzie miała na czubku tak, <laughs> a tak w ogóle. Więc mówiłam na początku, jestem Karolina Trampolina, to ja Juliet. A dzisiaj tak naprawdę musicie zostawić lajka. Nie widać. Kurde. Zamazałam. Lajka. I subskrypcję na moim kanale. Więc idziemy dalej. Mi się wywali tło. Juliet, podaj. Pff, dziękuję bardzo. Mam taką zieloną kokardę. Różową. Niebieską. I różową. To pokażę Wam różową. Ja to kupiłam na Allegro. Nie wiem za ile były. A tak się prezentuje. Bardzo ładne. Ja Wam polecam kupić. Teraz idziemy do Pet Shopa. No i zresztą Wam nie pokażę. Teraz muszę go w ogóle odpakować. Jeszcze dźwięk nożyczek, ja to wiem.
Najfajniejszą rzecz zostawiam na koniec. Więc tam, tam, to jest mój nowy pet shop. Jak widzicie, jest ona fioletowa. Nazwałam ją Gracie. Na drugie imię ma Bridget. Ma zielone oczka, idealnie by się nadała do Masona. A rurka jest biała. Po prostu chodzi sobie, ma łapki, nie ma magnesiku, jest z generacji czwartej. Ma napis LPS. Teraz do najfajniejszej rzeczy przechodzimy, czyli do domku. Czekajcie, odsunę wam trochę. Prezentuje się tak. Trzeba... Ja to podtrzymam trochę. Mam jedną sztukę do otwarcia. Chciałabym bardzo dwie, no ale co. Mamy dużą saszetkę z Pet Shopem. Mamy jakąś dziwną kartkę. Mamy piękne naklejki pomarańczowe na pomarańczowym tle. I instrukcję jakąś, nie wiem co to. O, teraz wyciągamy drugą rzecz. Patrzymy, czy nic nie ma dalej. I nic nie ma. Ja to zamknę. Więc takie są naklejki. Instrukcja jakaś. Nie, to są pet shopy tutaj pokazane. Wszystkie, co można zrobić. Ja bym bardzo chciała mieć tego. Tego. Bo tego. Hop. Tutaj jest coś dziwnego, a my zaczniemy teraz od pet shopka. O, chyba to ten, chyba to ten. Tylko jak go się otwiera. Może od tej będzie lepiej. O, kurczę. <laughs> Sorki, przepraszam was bardzo. Więc tak, patrzcie, to jest ten piękny jeżyk. Jest on różowy. Taki kujący trochę. Teraz ja bym chciała okularki, bo ja bym potrzebowała do moich pet shopów. O, jakie ekstraśne! Patrzcie. Ciekawe, jakby wyglądały na Juliet. <laughs> Czekajcie. O kurczę, nie zmieszczą się. Oj, to słabe. Dobra. Tak wyglądają na niej. Ale to są dla jeżyka, jeżeli w ogóle się zmieszczą. Czekajcie, włożę.
A więc tak się prezentuje. Trochę mi się trochę nie wypał. Kurde. Tak wygląda z założonymi, ale nie da się trochę włożyć, więc przypałek. Ale tak, to jest super. Taki pet shopik. Wiadomo, że ma dziurkę. Jest bardzo słodziutki. Ma też okulary. Nie wywalaj się, proszę cię. I ma też takie okularki. Wykorzystam to do mojego pet shopa. Wzięłam sobie doga niemieckiego. Może na niego to będzie dobre. I hop. Idealne wręcz. Tak też może chodzić. On będzie fashion teraz. Ale tak to jest ten ładny. Odsuń się, Mike. Tak wygląda jeżyk. Nazwę go. Nazwę. To jest dla mnie dziewczynka, więc to będzie Pink. Pink. Ładny, prawda? I to jest koniec filmu. Chwilka, pożegnam się moim nowym. Więc to jest koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A jeżeli chcecie więcej, zostawiajcie łapki w górę i 20 subskrypcji. To hejka!